Siema, siema, widzu, witam cię bardzo serdecznie. Dzisiaj taki film, który chciałem nagrać. Miałem w tak zwanym jako as w rękawie i wy mnie zaczęliście nawet wyzywać, że co ja tego nie widzę, dlaczego ja na to nie reaguję, czy cokolwiek takiego, ale widziałem niektóre szoty z tego na TikToku i jakby miałem to zapisane i w momencie, gdy teraz troszeczkę mniej się dzieje na internecie, mniej rzeczy, które mnie interesują, no to możemy to obejrzeć, bo to jest w sumie bardzo interesujące, jakby nie patrzeć, ma to duży potencjał. Jak będzie, zobaczymy. Bo widziałem, że CZAJNIK wrzucił odcinek 4 dni temu, odpowiadamy na hejt. I tam między innymi opowiadał też coś o Faustynie. No i sama informacja dotycząca tego spowodowała u mnie, że no dobra, no trzeba, tym bardziej, że coś tam o mnie też wspominali podobno, więc tym bardziej trzeba.
Bo ten komentarz, co czytałeś, no to był chyba spod bombki i było coś tam w stylu, że widać, z kogo się śmiejemy, że jak Julce spadła bombka, to się śmieliśmy, a jak Kindze to nie. Tylko że no to był pierwszy film Kingi, nie? No to wiadomo, że się nie będziemy śmiali z Kingi, że na pierwszym filmie odpadła na pierwszej konkurencji.
Na początku rozmawiali o tym, że ten cały ostry, ktoś tam mu zarzucił, że jest gruby, on mówił, że jest gruby, oni mówili, że nie, w sumie to nie wygląda na takiego grubego, no takie pierdu pierdu, ale to jest troszeczkę ciekawszy wątek, bo nie ma co się dziwić ludziom, że dziwnie się patrzy, patrząc tak tylko z tego, co się widzi publicznie, że CZAJNIK nadal jest w ekipie ze swoją ex-dziewczyną. Jakby oni to bardzo fajnie komunikują, widać przynajmniej, że bardzo starają się podkreślić, że ich relacja jest luźna. No ale jest w tym coś takiego, nie wiem, niekomfortowego do końca. To jest trochę jak mikser z Murcik się rozstał w ekipie i trochę też tak dziwnie było.
Strony. Jedni z was piszą, że denerwujące jest to ciągłe okazywanie sobie uczuć Czajnika i Kingi, a inni piszą, że w sumie w ogóle się nie kochamy i nie okazujemy sobie uczuć. Nie wiem, czy to jest jakieś straszne, czy w jedną, czy w drugą stronę. Ja na przykład, jeżeli czuję taką potrzebę, żeby kogokolwiek przytulić, czy Kinie, czy dać jej buziaka, czy coś, gdy czuję taką potrzebę, no to po prostu...
Nie wiem, nie mogłoby mnie mniej interesować to, ile uczuć sobie daje CZAJNIK z tą jego nową dziewczyną na filmach. Czym mniej, tym lepiej, nie? Jakby róbcie content, a nie lizanie się.
Robienie kontentu na byłym związku. Haha.
Haha.
Dobra. Dlaczego nie można robić kontentu na byłym związku, skoro można na przykład na obecnym?
Dlatego, że na przykład twoja ex-dziewczyna się z tym chyba nie do końca komfortowo czuje, co sama przyznała, że to ostatni odcinek tego typu, bodajże pod moim filmem. Nie wiem, bo to jest tak, że już i tak niezręczna jest trochę sytuacja i fajnie, że chcecie po prostu widzów z tym znormalizować, że jakby między wami jest naprawdę wszystko okej prywatnie, ale w momencie, gdy w pewnym momencie co piąty odcinek to było coś z ex-dziewczyną, no to tak trochę dziwnie. I wydaje mi się, że jest różnica między robieniem kontentu na ex-dziewczynie, a robieniem kontentu na obecnej dziewczynie.
Jeżeli wszyscy u nas są z tym okej, no to w czym jest problem tak naprawdę? To nie ma problemu.
W sensie tak, no przed tak, ale nagraliście kilka filmów takich, no i wspólnie też ustaliliście, że nie chcecie tego robić,
Tak, to prawda.
No właśnie.
że to jest to dla was niezręczne, czy jakieś tam niefajne, no i w sumie już nie będziemy takich filmów robić.
Bo w sumie jak się robi
<laughs> Widać, że czajnikowi to jest totalnie obojętne, nie? Że on widzi po prostu cyferki, że się klika z byłą dziewczyną i on by to mógł robić co chwilę, ale ewidentnie tutaj Się słucha też ludzi dookoła niego, co jest plusem, że nie są jesmanami i mu chyba naprostowali, że ej, to trochę dziwne, nie?
Mi się wydaje, że też po prostu przez to, że mamy nowych widzów, to widzowie nie zdają sobie sprawy, że tak naprawdę nasze rozstanie, ja sobie to wczoraj uświadomiłam, że to prawie 2 lata niedługo miną i jakby to już jest dawno za nami. I tak samo jak teraz Czajnik jest z Kinią, ja sobie też ruszyłam, ale nauczyliśmy się i to jest właśnie ten case, że wiecie, my się znamy jednak tyle lat, że to by było szkoda po prostu to zepsuć. I tyle, i po prostu zakończyliśmy tę sprawę.
No ona mądrze gada generalnie, tylko nie łączy się to z tym, że robicie content po 2 latach o rozstaniu, po rozstaniu. <laughs> To jest takie po prostu zdzieranie, nie wiem, strupków trochę.
Kinia ogółem mierzy się ostatnio z dużą ilością hejtu, głównie na YouTubie tak naprawdę. Tutaj mam
Nie róbcie, bo będę płakać.
Kurde, już się zaczęło!
zestaw trzech komentarzy. Kinia przez to obrażanie się zepsułaś atmosferę filmiku, a szkoda, bo miał potencjał na to, by był przyjemny do oglądania. Z całym szacunkiem, ale coraz bardziej męcząco ogląda się filmiki z udziałem Kini. Ostry robi sobie bekę w tych filmach, a Kinia się spina.
Co to za jakiś roast na tą nową dziewczynę czajnika się zaczął? Ja nie oglądam ich normalnych filmów, więc nie jestem w stanie ocenić, ale skoro dużo ludzi tak sądzi i to ma dużo łapek w górę, to ewidentnie coś jest na rzeczy. Ale fajnie, że oni robią taki film, oczywiście jest to kanapówka, jest to coś łatwiejszego do nagrania i to jest pewnie filler dla nich, ale też fajne dla ich community, że odpowiadają na rzeczy, które na przykład się nie podobają do końca temu community, więc to jest akurat spoko. Na pewno lepsza taktyka niż po prostu milczenie jak Wersow.
Ktoś pisze o mnie negatywne komentarze, no i mnie hejtują. Bardzo zależało mi na tym, żeby dobrze wypaść, tym bardziej w filmiku, w którym chodziło o to, kto lepiej zna czajnika.
Kinga cię bardzo kocha i spędzacie na przykład ze sobą mega dużo czasu razem i chce być dla ciebie najważniejszą osobą, no a po prostu wie, że jestem lepszy. <laughs> Po prostu trudne no.
Dlatego to ze mną spędza więcej czasu.
Żartuję, żartuję.
Oj, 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 to się dało wyciąć. <laughs> Już kumam, jaka ta Kinga może mieć vibe na tych odcinkach i trochę też rozumiem frustrację widzów, a oglądam tylko odcinek o hejtach.
Przepraszam, macie rację. Czytam, co piszecie i biorę to pod uwagę, żeby być lepsza. Czasem jest lepiej, czasem jest gorzej. Będę starała się nie wprowadzać żadnej negatywnej atmosfery, żebyście nie odczuwali tak tego na filmach. No i w sumie co? I tyle.
No, w sumie chyba tyle.
Nie wiem, dobra, ale oni nagrywają filmy typu 40 godzin w kulkach i co, oni tam się naprawdę spinają do siebie? <laughs> No dlaczego w ogóle ten statement jest i po co w ogóle się spinać do siebie? O nie, wygrałeś 100 zł, byłeś dłużej w kulkach niż ja, nienawidzę cię.
Czemu Fausti była na miniaturce? Zmienił miniaturkę z Faustyny, chłop już zmienił miniaturkę.
Och, no i mamy ten creme de la creme. Tu chodzi oczywiście o tą Faustynę, że ona niby zdradzała czajnika lub czajnik zdradzał z nią, coś takiego. No ogólnie dziwna giga miniaturka, tym bardziej biorąc pod uwagę, że oni jakąś takie aferki między sobą mają i się tak trochę, wiecie, dziobią na tym internecie, to Czajnik chyba przesadził tym razem.
Ogółem słuchajcie, no czemu została miniaturka zmieniona z Faustyny? No,
W sensie, no w sumie tak naprawdę to my możemy powiedzieć, no bo to w sumie ja z Józkiem wymyśliłem tak naprawdę, żeby zrobić tę miniaturkę z Faustyną. Czajnik się o niej dowiedział w sumie, nie wiem, czy po publiku, no albo w momencie publiku, więc ja byłem tutaj głównym prowodyrem tego wszystkiego i nie będę żałował.
W momencie publikacji chyba.
No ja bym trochę żałował ogólnie, bo była taka trochę średnio na miejscu, to po pierwsze, po drugie spowodowało, że ludzie gorzej patrzyli na twojego przyjaciela, czyli czajnika.
żebyście zrozumieli po prostu, jak my współpracujemy, bo być może część z was tego nie rozumie dla zrozumienia kontekstu. My w grupie, to tak, ja jestem czajnik, to prawda, więc w sumie nie będę zrzucał też odpowiedzialności na was, żeby nie było, bo widzowie nie odczują tego tak, no to jest mój kanał, więc ja biorę za niego odpowiedzialność.
To jest czajnik.
Jesteście?
No dzielimy się tymi rzeczami.
Dzielimy się obowiązkami po prostu z chłopakami, no i działamy nad całą firmą wspólnie tak naprawdę, jesteśmy wspólnikami.
Tak, no.
Stąd też nie wszystkie decyzje są po mojej stronie, aczkolwiek tak czy siak to nie jest wytłumaczenie. Jakby to chciałem rzucić widzom.
Tak, no dobrze, dobrze, to dobrze, że wytłumaczyłeś,
Nie wiem w sumie, co jest gorsze, jakby to czajnik wymyślił, że haha, ale i pstryczek w nosa zrobię, czy to, że świadomie trzech chłopów to wspólnie wymyśliło, że haha, damy Faustynę, bo się bardziej kliknie, haha, coś ze zdradą, o no fajnie. Znaczy przepraszam, nie trzech, tylko dwóch, no bo tutaj niby czajnik nie wiedział o tym w ogóle i dopiero się zorientował, jak na Twitterze była afera dookoła tego.
bo właśnie część osób może nie wiedzieć. My gdzieś tam to wpadliśmy na ten pomysł, żeby użyć Faustyny do miniaturki i ja będę mówił za siebie. Zrobiłem to z tego względu, dlatego że widziałem wielokrotnie, w jaki sposób ona wykorzystywała swój wizerunek do tego, żeby gdzieś tam siebie podbić. Ona zaczęła to wykorzystywać po waszej relacji.
Tak, jak najbardziej. No to racja, że Faustyna to zaczęła, ale to jest jak takie, nie wiem, kłócenie się w zerówce czy w szkole, że o, on mi to zrobił, to ja mu to zrobię. O, on mi to zrobił, to ja zrobię mu jeszcze bardziej. I jakby no, bardzo dziecinne to jest i to trzeba przyznać i nie tłumaczyć tego w jakiś taki sposób, że jakby to było okej. Ale racja, że Faustyna to wszystko rozpoczęła po prostu tym, że dostała prezent i wrzuciła posta, że jedyny czajnik, który w życiu potrzebujesz. I od tego w sumie się wszystko zaczęło, ale coś, co trzeba też przyznać, ja jakby to wszystko śledzę, że czajnik pod koniec tutaj, przez ostatnie te parę miesięcy, to on jakby bardziej wykorzystywał to, że Faustyna.
Ona robiła to wielokrotnie, my żeśmy na to w ogóle nie odpowiadali i po prostu w momencie, w którym widziałem, że bardzo dużo ty przyjmujesz, no to zobaczyłem możliwość i ją wykorzystałem. Ja bym tej miniaturki osobiście w ogóle nie zmieniał na przykład i ona też została zmieniona nie z tego względu, że był hejt, a z tego względu, że gdzieś tam ona do ciebie napisała prywatnie, poprosiła o to, żeby tą miniaturkę zdjąć.
Ej, jakby nie patrzeć, fajna jest ich transparentność, że wprost mówią, co jest, jak jest i co myślą. To jest na pewno plus tej grupy czajnika, że wydają się autentyczni. Nie tak jak właśnie taka ekipa, która w ogóle nie mówiła o swoich problemach i nagle się rozstali i nara. Ale nadal sądzę, że racjonalizowanie tego, że zrobiłeś coś komuś dlatego, że ktoś tobie zrobił, no to nadal nie jest w jakimkolwiek stopniu wymówka. Bo zobaczcie, jakby to wszystko wyglądało, gdyby czajnik po zaczepkach Faustyny nie odpowiedział zaczepką, tylko na przykład Filmem typu: Faustyna, rozstaliśmy się. Przestań jakby, nie wiem, wykorzystywać mój wizerunek, żeby sobie podbijać zasięgi i sobie z tego śmieszkować. Czy coś takiego. No to respekt w takim momencie by był o wiele wyższy w stronę czajnika, niż jak obydwoje się zaczepiali i po prostu czajnik przesadził i nagle oj, ale ona zaczęła.
W sensie ogółem my dopiero jak coś sprecyzują, umówiliśmy się, że już skończymy z takimi przytykami, jak nie wiem, montażyści czasem wrzucają napisy na filmy, jakieś tam do Faustyny, czy coś ledwo widoczne, których w sumie ja bardzo często też nie widziałem, tak, wiem, brzmi to paradoksalnie, no ale no.
No ale to akurat jest prawda, bo na Daily nie jesteśmy w stanie sprawdzić filmu od A do Z. No i tych napisów często... No ja tego też nie widziałem, mimo że sprawdzałem ten film i
No dobra, ale to nie jest tak, że montażyści losowo sobie wrzucali po prostu napisy, po prostu wiedzieli o tym, że wy macie do tego dystans, nawet to poniekąd propsujecie, bo sami to robicie, że się zaczepiacie i dlatego to robili. No i faktycznie dla widza może to było nawet zabawne w momencie, gdy to nie było co drugi film. Znaczy ja nie wiem, jak często to było, ale mam wrażenie, że faktycznie u czajnika to było częściej pod koniec.
dopiero się dowiedziałem o tym z komentarzy, że wiecie, u nas montażyści też sobie to zmemowali,
No bo montażyści po prostu u nas są turbo śmieszni i memują bardzo dużo rzeczy, choć też już dostali wytyczne tak naprawdę, żeby tego nie robić, no bo to było niesmaczne, to nie ma co ukrywać, za dużo tego było, no.
żeby tego nie robić.
Ale oprócz tego nastawienia, że ona jako pierwsza zaczęła, no to fajnie i tak do tego podeszli, że powiedzieli o tym problemie, powiedzieli, że to rozwiązali, zrozumieli, że już przesada i w momencie, gdy publicznie mówi, że już koniec tego, że żadnych śmieszków nie będzie w stronę Faustyny, no to spoko, nawet dojrzale, no.
No tak, tylko że jeżeli chodzi o początek tego wszystkiego i genezę, no to Faustyna to wielokrotnie podbijała, czy to u siebie na filmach, czy to na swoich fotkach, dlatego że
No dobra, nie wiem, czy to Faustyna, czy to ogółem Gen Z.
Nie no, bez przesady, wielokrotnie, ile to razy było? Może z raz na filmie i raz to zdjęcie z czajnikiem, no nie było to aż tak bardzo agresywne. Ale faktycznie, tak jak Ostry mówi, zgaduję, że Faustyna nie była święta, no bo sama wrzuciła to zdjęcie z czajnikiem na IG posta i widziała, że to bardzo wzbudziło dużo atencji wokół niej i pozytywnych reakcji, że patrzcie, jaka Faustyna jest śmieszna, no i sądziła, że teraz będzie to robić co chwilę, nie myśląc o emocjach czajnika, no to faktycznie zaczęła to, ale są inne sposoby, żeby to rozwiązać.
zaczęła, no ale przecież ona mogła tego nie wrzucić do filmu, to raz, mogła to wyciąć, a dwa, że na pewno nie musiała wrzucać zdjęcia z tym na Instagrama, tylko i wyłącznie, żeby podbić viewsy. I takich zachowań z jej strony było dużo, bo i na filmach o tym mówiła i tak dalej, akurat to ludzie widzieli.
O, albo może inaczej. Teraz przez to, co przyjaciel czajnika, bo w ogóle dlaczego on się tłumaczy za czajnika, to ja nie wiem. Już rozumiem, dlaczego oni to zrobili, ale nadal to no nie jest dobre wytłumaczenie. To jest nadal bycie po prostu dziecinnym.
Na całe szczęście w sumie i to jest spoko, bo na Twitterze bardzo dużo osób się wypowiadało, że to Faustyna gdzieś tam cały czas to ciągnęła, nie wiadomo po co. I dodatkowo mnie to striggerowało, że po wrzuceniu tej naszej miniaturki i zmianie jej, dlatego że ona o to poprosiła, żebyśmy to zmienili, to jeszcze na live'ie ekipowym w Iglo, jak Michu siedział, to jeszcze ona zaczęła się wypowiadać i mówi, że to jest żałosne, co ty robisz. Więc no ja w tamtym momencie miałem taki trigger, że chciałem się na nią odpalić i ją zjechać od A do Z, ale się gdzieś tam też powstrzymaliśmy, dlatego że wy żeście mnie powstrzymali.
A to szkoda.
<laughs> Więcej kontentu by było dla mnie, ale wow, gratuluję, że nie zachowałeś się dziecinnie i nie reagowałeś pod wpływem emocji. No generalnie, tak jak już mówiłem, faktycznie CZAJNIK z tą miniaturką po prostu przesadził. Jest jedna rzecz, jakieś pstryczki w nos, takie lekkie, tutaj wspominanie, tutaj jakieś napisy, haha, mega beka, a jest druga rzecz, wykorzystywanie wizerunku swojej ex-dziewczyny w negatywny sposób, żeby zgarnąć wyświetlenia. No nie, no nie wybronicie tego, jakby, tak jak już mówiłem, rozumiem, dlaczego to zrobiliście, ale nie wybronicie tego.
Ale ja bym się w nią wwalał mocno, dlatego że nie dość, że ona zaczęła, pomimo tego, że nawet ona prosiła, żeby się o tym nie wypowiadać, my odbiliśmy raz piłeczkę, może dwa maksymalnie, w jakiś sposób, gdzie ona to wykorzystywała i budowała swój wizerunek na tym wielokrotnie.
Tylko że my odbiliśmy piłeczkę na specjalu na tym, że CZAJNIK miał się zamknąć w izolatce z dachem po prostu.
No ale 90%
<laughs> Ale tej, by the way, Juliet już tam nie chce siedzieć, nie? Ona ma takie: Jezus, tutaj była dziewczyna CZAJNIKA, tutaj teraźniejsza, tutaj dramy, tutaj dramy. Może lepiej tworzyć swój własny kanał.
ludzi tego nie zauważyło. Chodzi mi o to, że tak wyraźne jej szpilki w naszą stronę i ile razy ona tego używała, w porównaniu do tego, co my zrobiliśmy, uważam, że jest w ogóle nieporównywalne na skali, nieadekwatne.
Nieadekwatne.
Nie, no nie, no nie, no nie, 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 nie. Ja wam pokażę tą miniaturkę, jeżeli, nie wiem, nie, bo oni może zapomnieli, jak ona wyglądała. Czy wybaczyłbyś zdradę drugiej osobie i Fausti ewidentnie, tylko lekko zacenzurowana, żeby nie było, że nie ma cenzury i spotkamy się dziś wieczorem. No, a co to ma być? No to jest porównywalne do tego zdjęcia Faustyny z CZAJNIKIEM. I o tym, że ona może o tym wspomniała i sobie heheszkowała z CZAJNIKA po prostu.
A dwa, jeszcze ona później ma czelność w ogóle mówić, że my jesteśmy żałośni, że my coś takiego robimy.
Pretensje.
Widzowie, powiedzcie mi, czy mam rację, czy nie. Jak nie, to ja zapraszam do debaty w komentarzach, nie ma problemu. Ja później ewentualnie mogę z wami pogadać na storce, czy na kolejnych filmach mogę dalej odpowiadać i z wami gadać. Jeżeli macie jakieś szoty, to też możecie ewentualnie mówić z jakich filmów i tak dalej. I ja bardzo chętnie to przeanalizuję, wezmę to, tak powiem, na ruszt, przerobię. Jeżeli się okaże, że nie mam racji, przeproszę. Jeżeli się okaże, że mam rację, zwyzywam jeszcze bardziej.
Ja
No dobra, no to sprawdź sobie, niech ci widzowie podeślą. Jakby częstotliwość. To nie było tak, że Faustyna bardzo, bardzo, bardzo disowała, potem wy bardzo, bardzo, bardzo i ona, nie wiem, jeszcze bardziej, tylko wy w pewnym momencie kopaliście po prostu leżącą, nie? Że tutaj CZAJNIK coś mówił o izolatce, tutaj jakieś śmieszki były w napisach i nagle jeszcze ją wrzucacie na miniaturkę, że niby zdradziła.
stanę trochę w opozycji, bo ona tu była zestawiona na miniaturce pod kątem zdrady, choć nie do końca rozumiem też case, bo ja interpretowałem w ogóle widząc tą miniaturkę inaczej, jakbym to właśnie ja miał zdradzić, nie ona, więc nie wiem, czemu ona była tu zestawiona. Ja trochę nie potrafię tego pojąć, czemu taki negatywny był odbiór, że ona jest na tej miniaturce.
No nie wiem, no bo na przykład Faustyna by, no może ona nie zdradzała nikogo, ale by na przykład wiedziała, że ty zdradzasz kogoś, no to no i tak czy tak jest negatywny odbiór, to jest jak case tej Magdy od Boxdela.
No bo tak, właśnie.
Tutaj jesteś w związku.
I to jakby mnie stawiało wręcz przeciwnie ta miniaturka w negatywnym świetle, nie ją, więc nie rozumiem tej interpretacji.
Ja chciałem powiedzieć tylko, że pozdrawiamy Zebo.
W takim razie, bo jak są takie rzeczy, to na pewno to ogląda.
<laughs> Dobra, czyli tak wspomnieli o mnie w tym filmie. No, ale dobra, no mieli rację, no. <laughs> Ale ja ciebie też, Justek Freestyle, pozdrawiam, twoją dziewczynę też, wydaje ci tutaj dwóch najbardziej normalnych z tej grupy. I teraz widzisz, CZAJNIK, możesz to zinterpretować, że wy jesteście nienormalni, ale chodzi po prostu, że oni są najbardziej normalni, a wy po prostu jesteście normalni, o. <laughs> Gdzieś tu było kłamstwo.
Mam kolejne komentarze Kinia, nie wiem, czy jesteś gotowa się z tym zmierzyć. No, chyba tak.
Dawaj.
Już każdy teraz, let's go!
Kinia na początku była taka słodziutka, miła, a teraz coraz bardziej pokazuje swój prawdziwy charakter. Od Kingi bije straszny, strasznie słaby vibe. Widać, jak na przestrzeni miesięcy pokazywania się na odcinkach zmienia się jej zachowanie, niestety na gorsze. Irytująca jest jej postawa na odcinkach i ciężko się słucha jej wypowiedzi.
Nie no, co to jest za jakiś roast tej obecnej dziewczyny? Kurde, CZAJNIKA, tej już, okej, raz ją roastowaliście, już raz pokazałeś hejty w jej stronie, nie musisz drugi raz, no uspokój się, co to jest za roast w ogóle? On może zauważył, że ona była blisko płakania takiego w pełnego, więc fajna reakcja była pod film, więc dobra, przywalimy jej, jeszcze nie wszystkie te hejty <laughs> jeszcze nie wszystkie te hejty przeczytałem, ale te miny ex dziewczyny CZAJNIKA są po prostu przepiękne, w sensie by the way Juliet, przepraszam, no widzisz, co zrobiłeś, że ja na nią ex CZAJNIKA mówię.
Kinga ciągle dosłownie wygląda na obrażoną i dosłownie tak zniechęconą do tych nagrywek. Chyba udawanie miłej i sympatycznej przestało się podobać i się znudziło. XD, D, D.
Spotkałam się z masą hejtu, w sumie słusznego, bo nie zachowywałam się odpowiednio przed kamerą, tak jak wy to zauważyliście. I dobrze, że zwróciliście mi na to uwagę, bo dzięki temu byłam w stanie zobaczyć, że podchodzę do tych filmów zbyt emocjonalnie i tryharduję za bardzo. <laughs> No i przestanę, nie? Tak bardzo emocjonalnie podchodzić.
No jakby, ale ja ją kumam ogólnie, że może faktycznie za bardzo tryhardować na tych filmach, no bo ma konkurencję, na przykład w postaci byłej dziewczyny CZAJNIKA w tych konkurencjach. <laughs> Nie no, dobra. <laughs> Ja w ogóle się dziwię, na pewno to było w pomysłach filmów, kto z nami lepiej, była czy obecna dziewczyna? Przecież to, CZAJNIK, musisz to nagrać. Wyświetlenia, wyświetlenia, wyświetlenia.
Wiecie jak to jest, no jak koniec końców źle się wykażesz, to będziesz tym obiektem do kopania i do wyśmiewania, no a nikt nie chce być tym obiektem, nie?
A ja na przykład uważam, że też dobrze, że nie tylko jakby Kinia, ale u Kini jest to zauważone, że po prostu, nie wiem.
Dlaczego ja sądziłem, że ex dziewczyna no i czemu ja to mówię? Przepraszam, Julka. O, dlaczego Julia, Julka, Julka, Julia, Julita mówi, że... Co ja chciałem powiedzieć? Już zapomniałem, poczekajcie jeszcze raz. A no, że myślałem, że ona powie, że ha, dobrze, że jest skopana. No, a to już w sumie nieśmieszne, skoro... No, dobra, dalej.
No ja tu trochę bronię Kinie, bo zaczęliście już zdecydowanie za mocno najeżdżać w niektórych sytuacjach.
No.
Nakręciła się fala hejtu mocna.
Tak,
Tu Kinia za mało mówi, tu potem jednak za dużo mówi, tu potem...
tu źle mówi, tu źle
No i...
No po prostu, no, Kinga, no wszystko źle robisz, no jakby.
patrzy, tu w sumie... Nie, tu się...
Nie wiem, nie schowała w kolorze czy coś. No jakby wszystko już odbieracie w taki sposób, że cokolwiek by nie robiła, to źle.
No, wy się ogarnijcie, dobra, naprawdę, bo to nie da się naprawdę was czytać w tych komentarzach.
Dobra, ale w sumie jeżeli jest taki problem, że faktycznie jest taki duży hejt na nową dziewczynę Czajnika, którą swoją drogą on nawet nie wybrał na swoim odcinku 100 dziewczyn, a ona jego wybrała i końcowo on jakby przeprosił ją czy coś i wrócił jednak do niej, no to może jest to problemem, że widzowie nie odbierają jej pozytywnie i narzekają na cokolwiek nie zrobi, dlatego że obok mają na przykład twoją byłą dziewczynę na filmie, którą na przykład może lepiej kojarzą, bardziej się przyczaili i na przykład nadal mają ból, że nie ich związek już nie jest razem. Kumasz, o co chodzi? Nie wiem, czy tak jest, nie potrafię jakby się wczuć w te dzieci, co one mogą myśleć, ale wydaje mi się, że widok właśnie ex-dziewczyny, z którą bardziej się kojarzyli, na filmie z twoją obecną, no to wiadomo, że będą mnie porównywać, tak mi się wydaje, ale oczywiście tylko Dzisiaj dobrze jest, no. Ale na szczęście koniec już tego filmu, już więcej nie muszę gadać, bo mi to dzisiaj średnio szło, więc zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądać do końca, widzimy się jutro i na razie. Ale suba, jeżeli nie masz, to serio zostaw. Bardzo bym docenił. Dziękuję ci ślicznie, ale sprawdź, czy masz. Sprawdziłeś? Nie masz? Już masz? Dzięki.